Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A przed nami wyjściowa jedenastka Górnika Zabrze. Goście wystąpią w tym meczu w następującym składzie. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Udane wejście, traci piłkę. Do Sebastiana Musiolika. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Musiolik. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. Jest za linią obrony, uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. I teraz skuteczne wybicie piłki.
Michał Siplak. Janicki musi teraz grać pod presją. Podolski. Musiolik. Ależ teraz będzie okazja! Jakim cudem nie ma teraz otwierającej bramki dla Górnika Zabrze?
Koledzy też zastanawiają się, jak to zmarnował.
I akcja zastopowana. Piłka oddana rywalom. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Zawodników czeka teraz kwadrans odpoczynku. Na razie żadna z drużyn nie jest bliższa zwycięstwa. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Stracona piłka. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Damian Rasak. Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
Musi poszukać miejsca na strzał. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
Naprawdę wyborna interwencja, Tomku. Tu przecież praktycznie musiał być gol, a tymczasem dalej remis. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę. Tomku, strzelają, strzelają i coś nie mogą strzelić. Co gorsza, rzadko zatrudniają bramkarza rywali. Jak tak dalej pójdzie, to skończy się remisem albo rywale coś im wcisną. Pora chyba wrócić na boisko treningowe i poćwiczyć trochę skuteczność.
Tymczasem są przy piłce. Może w końcu się wstrzelą. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Nasuwa się pytanie, co to w ogóle miało być? Totalnie zepsuty strzał.
Takie podcięcie, gdy wyjdzie, jest efektowne, ale można się też nim ośmieszyć.
Juric. Koniec meczu naprawdę blisko. Wciąż liczą na zwycięstwo. Może ta akcja przyniesie bramkę. Ustawia teraz piłkę w narożniku boiska. Od tego dośrodkowania wiele zależy. Zwłaszcza teraz, w końcówce. Spróbują objąć prowadzenie. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Tak się powinno stopować ataki rywala. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Ładnie teraz ucieka. Atak Górnika Zabrze. Bramka w takim momencie meczu mogłaby zapewnić Zabrzanom zwycięstwo.